Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj mamy kolejny filmik z serii i tak jak w ostatnim filmiku mieliśmy zadania w Forcie Pinta z kradzieżą u Jamesa i mieliśmy zadania jeszcze wcześniej, znaczy zadania, no kurczę, zadanie spotkania z druidami. To okazało się, że tam było czasowe z Jamesem i polegało właśnie na tym, że musimy sprawdzić jego sny. Więc lecimy sobie właśnie tutaj i jesteśmy w Moorland. Jest już Alex, jest James i jest Linda. Więc pani Holt, dalej nie umiem tego wymawiać. A, w ogóle to jest Perszeron, jest dostępny u farmy Marleya, tak. I oczywiście dałam te warkoczyki, bo są po prostu śliczne. No i ślicznie po prostu wygląda, tak jak ten jeden mam, tego jednego Perszerona mam bez właśnie tych warkoczyków, to dwa mają warkoczyki, to ślicznie wygląda, jeszcze to serduszko tutaj. No ale dobra, lecimy. No to zaczynamy, jesteśmy w komplecie. James, jesteś taki malutki, że powinieneś prawdopodobnie wziąć ćwiartkę pigułki nasennej i to powinno wystarczyć. Umieść sobie rzepy snu w uszach i połóż się na stole, żebyśmy mogli zacząć. Gotowy? O matko, dzień S, senny dzień. To stanie się dzisiaj. Czy James zrobił to, o co prosiła pani Holtz? Okej. Gotowy. Rzepy na miejscu, pigułka połknięta. On jest... O matko, jak to wygląda. O, ja nie mogę. Ale to czadowo wygląda. Ja tu chcę zdjęcie normalnie zrobić. Tylko ja robię troszkę inaczej. Ale robimy zdjęcie. Nie, to wygląda ciekawie. Dobra, zrobiłam zdjęcie i lecimy dalej. Ech, Paulina, nie śpi mi się zbyt dobrze na plecach. Po zażyciu tej pigułki moje nogi zupełnie zdrętwiały. I nie mogę się przewrócić. Pomożesz mi przekręcić się na brzuch? Przewróć mnie. Nie możesz siedzieć na koniu, no logiczne. Okej, o matko. Znacznie lepiej, dziękuję. Teraz jest mi znacznie wygodniej. Myślę, że zaraz zasnę. Już zasnął z... Okej. No to lecimy tu. James leży jak kłoda. Zobaczymy, czy nasze przygotowania się udały. Za chwilę zobaczymy jego sny na projektorze. Poczekajmy i zobaczymy. Nikt inny nie może usnąć, albo źle się to skończy. Aha, nikt nie może usnąć, okej.
U, a to co? Okej. To działa, widziałaś to, prawda? Oczywiście mały ma cały czas koszmary o tym, że jest porwany. Ona wcale nie wygląda na miłą, w zasadzie całkiem nieprzyjemnie. To oczywiście, że on nie może spać. Jak słyszycie mojego psa w tle, to się nie dziwcie, ona jest zawsze jak nagrywam. I tak, nie śpię już, co mi się śniło? Porwała mnie i przestraszyła siwowłosa dziewczyna w białym ubraniu? To straszne, ja... Czekaj, nie pamiętam tego, jakby zostało to wymazane z mojej pamięci, ale wydaje się znajome. Alex, masz coś, o czym myślisz? Okej. Mały braciszku, dobrze to pamiętam, a wolałabym nie. Dziewczyna z koszmarów nazywa się Katja i jest okrutnym duchem zawieszonym pomiędzy naszym światem i światem zwanym Pandorią. Porwała cię lata temu i chciała mnie i mojego konia na wymianę do ciemnych spraw. Nie pamiętasz, naprawdę? Dziwne, może i lepiej. Katja, wow, jeśli wróciła, może być czwartym miejscem mroku? To może być początek końca dla nas wszystkich. O nie. O, nowy poziom wbiłam. Czyli mamy 14, super. Straszne, co to dla mnie znaczy? O matko, będziemy latać w tej i we w to między nimi. Lepiej byłoby spytać, jak to wpłynie na nas wszystkich. Cały świat jest w niebezpieczeństwie, ale nie powinieneś się o to martwić, James. Nie zaprzątaj tym swojej główki, zajmiemy się tym. Okej. Paulina, myślisz o tym, co ja? Tylko pomyśl, gdyby pan Sands i jego poplecznikom. Co to znaczy? O Jezu, nie wiem, mam tyle lat, a nie wiem. Udało się znowu przywołać Katię do naszego świata? Gdyby Katja została czwartym miejscem mroku? Jeśli to prawda, są daleko przed nami. To straszne, co powinniśmy zrobić. Linda? Nie, James. Ale, hello, to ja potrzebuję natychmiast pomocy, teraz. Zapomniałyście? Mam teraz problem mamucich rozmiarów, epickiego rozmiaru. Te koszmary muszą się skończyć, teraz, dziewczyny. O matko, aleś ty wybredny. Mam dla ciebie rozwiązanie, James. Nie smuć się, James. Nie możesz usłyszeć instrukcji, które daje Paulina, więc włóż te rzepy z powrotem do uszu, gdy z nią rozmawiam.
Oto co zrobimy. Wystraszymy koszmary z jego podświadomości, dostarczając im realny strach. Może zapomni wszystko inne, jeśli wystarczająco go przestraszymy. Mała strata dla wielkiej sprawy. Posłuchaj. Weź to prześcieradło, możesz go użyć i przebrać się za ducha i przestraszyć go w kopalni. Jedź do kopalni Damaszek, ukryj się w kopalni po lewej. W międzyczasie zahipnotyzuję Jamesa i przekonam go do wizyty w kopalni. Kiedy się pojawi, wyskocz na niego i przestrasz go na całego. Jeśli to zadziała, jego stare wspomnienia powinny zostać wystraszone z jego podświadomości, a koszmary powinny się skończyć. Rozumiesz plan? Jedź do kopalni i przestrasz nic nie podejrzewającego Jamesa. Powodzenia, tylko się sama nie przestrasz. Okej, czyli gdzie jest prześcieradło? A, nie tu klikam. Prześcieradło, okej, tu mam prześcieradło. I lecimy sobie tutaj do kopalni, ale no pogadajmy sobie o tym, co się dowiedzieliśmy. Czyli najprawdopodobniej DarkCore ma czwartego jeźdźca mroku. To nie jest dobre. To nie jest dla nas w ogóle dobre. My nie mieliśmy nawet szkolenia żadnego. A tu się okazuje, że będziemy musieli szybciej, w ogóle jak ja jadę, szybciej wszystko wykonywać. No, będzie ciekawie. Jak ona mówiła, schowaj się po lewej? Tak. Okej, idzie James. Bu. Nie bu? Bu. O matko. <laughs> Co to był za dźwięk? O, ja nie mogę. To byłaś ty? Czy było straszne? Ach, nie bardzo. Nie, to było nic. Poza tym, kto się boi duchów? Poza tym, dlaczego przebrałeś się za ducha w kopalni? Część kuracji na moje koszmary? Hmm? O jakich koszmarach mówisz? O, super. Więc jestem wyleczony? Okej, to brzmi super. W zasadzie czuję się, jakby ktoś zdjął mi ogromny ciężar z ramion. Czuję się bardziej spokojny niż kiedykolwiek. Dziwne. Chciałbym ci podziękować, Paulina. Wracam do Fortu Pinta. Możesz pozdrowić ode mnie panią Holtz, nie wiem jak to się czyta, i podziękować za pomoc. Okej, no to zwracamy. Jamesa wystraszyliśmy, ale to było komiczne, ten krzyk. Jej, to było komiczne. No ale wracając jeszcze do naszej wcześniejszej dyskusji, No jeżeli oni faktycznie mają tego czwartego jeźdźca, ale to w sumie my mamy źle, bo nie mamy dalej Lisy i Anny. Tak przypomniało mi się w końcu to imię. Ale my dalej nie znaleźliśmy Lisy i Anny i to najprawdopodobniej będzie nasze główne zadanie teraz. Przestraszyłaś go, tak? Że aż dostał czkawki i wyglądał na trochę zdezorientowanego. Doskonale, więc na razie powinien być wyleczony. Prześcieradło było wystarczająco straszne. Może mogłabyś pożyczyć je na następne Halloween, kto wie. No już było u nas Halloween. I tu mamy Alex. Zobaczmy, co teraz Alex powie. Gdybyśmy chciały podsumować, jeśli to prawda, że Katja wróciła, że zamierza zostać czwartym miejscem mroku, to jesteśmy w prawdziwych tarapatach, Paulina. Mam przeczucie, że wróciła. Jaki mógłby być inny powód, że tak nagle James zaczął o niej śnić? Czwarty jeździec mroku. Naprawdę musimy mieć teraz otwarte oczy, Paulina. Właśnie teraz w Jorviku Jorvik jest dziwny i niebezpieczny czas, ale to nic nowego. Jednak tym razem ciemność rozrasta się, a chmury rozprzestrzeniają szybciej niż kiedykolwiek. Ale będziemy gotowi, gdy nadejdzie czas. Chciałabym tylko, byśmy były gotowe teraz. Ale druidzi też potrzebują czasu na przygotowania. Wkrótce znów się zobaczymy, Paulina. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli powiemy strażnikom Aiden, że podejrzewamy, że Katja udało się przecisnąć z powrotem do naszego świata. Nasze podejrzenia opierają się wyłącznie na koszmarach Jamesa, co może być zbiegiem okoliczności, ale zbyt poważnym, by go zignorować. Jedź do Elizabeth i powiedz jej o naszych podejrzeniach. Okej, no to możemy jechać, bo tu mam tak naprawdę dopiero 12 minutę, coś takiego, więc widzimy się już w Valedale. Okej, i słuchajcie, jesteśmy w Valedale. Lecimy sobie tutaj do Elizabeth, zobaczymy, czy znowu będziemy mieć spotkanie druidów, czy nie. Wydaje mi się, że nie. Katja? To brzmi okropnie, naprawdę nie chcemy mieć z nią nic wspólnego. Jeśli ona, jak rozumiem, naprawdę wróciła do tego świata i została czwartym miejscem mroku DarkCore, to jest to dla nas kompletna katastrofa. Musimy wrócić do głównej siedziby DarkCore i dowiedzieć się więcej o tym, czy Katja naprawdę wróciła. Nadszedł czas powrotu do głównej siedziby DarkCore i przekonania się, co tak naprawdę się tam dzieje. Możemy się dowiedzieć, czy pan San rzeczywiście ma rzeczywiście powinno być, ma utraconą księgę ceremonii światła. Naprawdę musimy wiedzieć, czy przeniósł Katię z powrotem do świata, by została z czwartym jeźdźcem mroku DarkCore. Możemy też się przekonać, czy Justin dołączył do DarkCore z własnej woli, czy został jakoś zmuszony? Jeśli Justin został zmuszony, może jest sposób, by pomóc mu w ucieczce. Definitywnie musimy odpowiedzieć na te pytania. To zadanie jest bardzo niebezpieczne, ale byłaś tam już wcześniej i dobrze ci poszło. Więc jestem pewna, że najlepiej nadajesz się do tej misji. Sądząc po twoich fantastycznych wynikach z treningu druidów, myślę, że naprawdę jesteś gotowa. Fantastycznych wynikach z treningów?
Ja mam jakieś treningi? Chyba że zadania to są treningi. No na tej zasadzie. Czujesz się na siłach? Przygotowania do powrotu. Powiedz Elizabeth, że jesteś gotowa do misji. Tak. Dobrze. Rozmawiałam już z kapitanem Bruce'em i powiedział, że zorganizuje transport do siedziby Darkcore. Chciałby, żebyś zatrzymała się w winiarni i zabrała dla niego trochę paliwa w drodze do wioski zachodniego przylądka. Potrzebuję paliwa do łodzi, które popłynie do Darkcore. I tak będziesz przejeżdżać przez winiarnię w drodze do wioski rybackiej na zachodnim przylądku. Możesz tam zebrać dla niego trochę paliwa? Powodzenia, Paulina, bądź ostrożna, niech chroni cię światło Aiden. Okej, i wydaje mi się, że właśnie jeszcze w tym odcinku zrobimy sobie tak, że tam dotrzemy, ale już jakby wizyta w Darkcore znowu będzie na osobnym filmiku, więc teraz lecimy do winiarni, widzimy się na miejscu. I słuchajcie, dojechaliśmy, tu mamy Carneya. I tak, cześć Paulina, zbiornik paliwa dla kapitana Bruce'a? Oczywiście, beczka jest pełna i gotowa, leży przy dużym zbiorniku naprzeciwko sklepu ze sprzętem. Wiesz, gdzie to jest. Nie można przegapić, weź beczkę na grzbiet swojego konia i zawieź kapitanowi Bruce'owi na ZachodniPrzylądek. Okej, więc obstawiam, że wezmę sobie tą... Aha, tu. Ja już lecę tam. Wezmę sobie tą beczkę i po prostu wam całą drogę przyspieszę. Więc widzimy się już u kapitana Bruce'a. Okej, i słuchajcie, jesteśmy już prawie na miejscu. Mamy już ZachodniPrzylądek. Jednak nie pomyślałam, że będziemy dzisiaj jeździć gdzieś, więc wzięłam konia na pierwszym poziomie. No i troszeczkę mi to zajęło. No z 2-3 minutki takiej jazdy, więc no nie pomyślałam.
I tak, jesteśmy tu. A, dzięki za dostawę. To powinno wystarczyć na podróż tam i z powrotem i do domu jeszcze. I tam i jeszcze trochę. Ale, mój sernik powinien tu być. Sernik. Nie jadłam jeszcze i mówię sernik. Mój sternik powinien tu być. Wie, że ma ci pomóc w sterowaniu. Musimy tylko poczekać do jutra i mam nadzieję, że się pojawi. Twoja misja jest pilna, tak? Nie mamy czasu na czekanie. Okej, zastanawiam się, gdzie on może być. Co to jest, co odbija się od mojego północnego oka? Co z tym wszystkim spalonymi słońcem słonymi duszami? Myślę, że widzę go na jego łodzi? W miasteczku na zachodniej plaży, tam obok czerwonego domu. Widzisz? A, jedź do niego i spytaj go, co on robi. Gdzie jest mój sternik? Łodzią gdzieś w pobliżu północno-zachodniej plaży wioski zachodniego przylądka. Okej, no to dobra, jeszcze zobaczymy. Że gdzie pływa? Że gdzieś tu pływa. A to nie on? Nie. Że gdzieś tu? A tu. Cześć, tak, wiem, że powinienem cię przetransportować do sekretnej siedziby DarkCore, ale wydarzyło się coś ważnego i mam nadzieję, że uda mi się to załatwić przed wyjazdem. Okej, musisz zrozumieć, mam cudowną żonę, za którą tęsknię każdego dnia, gdy mnie nie ma. Ona musi opiekować się naszą farmą sama, kiedy ja pracuję jako sternik. Prawie nigdy nie mamy dla siebie czasu, a więc komunikujemy się za pomocą wiadomości w butelkach. Darmowy i niezawodny system komunikacyjny, zupełnie darmowy, bez znaczków i telegramów. Ale dziś nie mogłem znaleźć wiadomości od niej. Zawsze znajduję ją gdzieś tu, wzdłuż plaży. Miałam nadzieję, że znaleźć wiadomość przed naszym wyjazdem. Może ty pomożesz mi poszukać butelki wzdłuż zachodniej plaży? Martwię się, że butelka utknęła gdzieś, gdzie trudno będzie ją znaleźć. No okej, no poszukamy tej butelki. Dlaczego by nie? Pisze nam, że gdzieś tu powinna być ta butelka. Dylemat sternika. Warunki spełnione. Okej, no znaleźliśmy butelkę, to nie było takie trudne. Więc mam nadzieję, że już będziemy mogli tam popłynąć, ale nie chcę tam popłynąć, ale chcę już mieć takie zadania zrobione, żeby można było tam popłynąć. Dziękuję Ci, Paulina. Dzięki wieściom od niej znów czuję się dobrze. Przestałem się o nią martwić, więc mogę teraz skupić się na pomocy Tobie. Czy możesz mi pomóc jeszcze jedną rzeczą? Potrzebuję wielkich butelek do naszych częstych wiadomości. Zbieram butelki tutaj na zachodnim przylądku. Ludzie wyrzucają je wszędzie, więc myślę, że bez problemu zbierzesz dla mnie tuzin. Możesz poszukać butelek, kiedy będę tankował łódkę do naszej podróży? Kiedy skończysz, będę u kapitana Bruce'a. Spotkamy się, kiedy znajdziesz tuzin butelek, ok?
Okej. Tuzin butelek. No dobra, no czemu by nie? Ale to tu gdzieś? Nie, ewidentnie musimy chyba jechać do góry. No to będzie dzisiaj dłuższy odcinek. Jednym słowem. Chyba że przyspieszę. O matko, nie umiem jeździć. Jeszcze koniem na pierwszym poziomie. Okej. 12 butelek. 3, 4, 5, 6, 7, 8. W sumie jedziemy tu. Oj, mogłam tam. A nie, 8, 9, 10. Okej, pojedziemy może tu do góry. 11. <clears throat> Ojejku. Oj, już długo gadam. O matko, dobra, 12, więc tam szybko wracamy do niego, aby mu dać te butelki. Ale lecę tędy. I zobaczymy, czy będziemy znowu mieli czasowe i będziemy musieli czekać. Mam nadzieję, że tak, bo już 26 minut mam. Znaczy pewnie tyle nie będzie, ale gdzieś 20 minut będzie filmiku. A nie chcę takich długich nagrywać. Mówiłam, że tak... Gdzie ja lecę? Gdzie ja lecę, jak on mówił, że będzie przy kapitanie Bluesie? Tu mamy być. Jakie wspaniałe butelki, doskonale do wysłania wiadomości. Dziękuję ci za pomoc. Kiedy cię nie było, zatankowałem łódź. Przeczytałem wiadomość od żony o codziennym życiu w domu i teraz jest gotów do podróży. Okej. Co nam teraz powiesz, kapitanie? A więc pomogłaś sternikowi rozwiązać mały problem? Dobrze, więc w porządku. Ale teraz powinnaś już wsiąść do łodzi. Porozmawiaj ze sternikiem, by zabrał cię w twoją drogę. Nie. Właśnie nie. I ja teraz...
Wydaje mi się, że właśnie w tym momencie kończymy filmik, bo naprawdę dużo zrobiliśmy dzisiaj, bo tak, dowiedzieliśmy się, dlaczego James ma koszmary. Okazało się, że to przez Katię, która najprawdopodobniej jest czwartym miejscem mroku. Pojechaliśmy do Elizabeth, dowiedzieliśmy się, że mamy jechać na Darkcore, na tą nie płytę wiertniczą, tylko na platformę wiertniczą. Zrobiliśmy zadania, dzięki którym sternik może wrócić do zadań i mamy paliwo i wszystko, więc naprawdę dużo dzisiaj zrobiliśmy. Wydaje mi się, że zmienię konia na odcinek, bo jednak na pierwszy poziom tam jechać to jednak się troszkę boję. Wydaje mi się, że po prostu wezmę konia gdzieś na 15 poziomie albo 14, aby mieć się na baczności, żeby nic się nie stało. Więc ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, abym wiedziała, że warto jeszcze więcej dla Was filmików nagrywać. Ja mam nadzieję, że się filmik spodobał i zobaczymy się w kolejnym. Trzymajcie się ciepło i pa!